Poproszę.
Proszę bardzo.
No i tak, komplet kopert.
Jest ich pięć.
A tak w ogóle widzę, że pan dużo wie. E, I jestem teraz ciekawy, jak pan sobie poradzi w tej drugiej, niektórzy mówią trudniejszej części naszego teleturnieju, czyli licytacji. Jeżeli w ogóle będzie pan chciał licytować. Jak to będzie?
Mhm. E, tak, licytujmy.
Proszę bardzo, czy komplet, czy jakoś pojedynczo?
E, może, może spróbujmy pojedynczo.
Od której zaczniemy?
E, zacznijmy od jedynki.
Ile za jedynkę?
Mm. A mogę coś zapytać?
Zawsze.
Powiem pan? Tak jak...
Tylko proszę nie pytać o minusy.
No dobra. <laughs>
<laughs> Tak, przewidziałem.
Przewidział pan doskonale. <laughs> Dobra, za jedynkę, tak?
Tak.
Za jedynkę niech będzie cztery tysiące.
Za jedynkę za drogo.
A co pan proponuje?
Tysiąc złotych.
Myślę, że za tanio.
To lećmy dalej.
Okej.
Dziesiątka.
Okay. No za dziesiątkę wyższy nominał. Sześć tysięcy?
Czyli rozumiem, że będzie naj, najdroższe czterdzieści dwa, tak?
Dobry tok myślenia.
<laughs> Za dziesiątkę ile?
Sześć.
Za drogo.
Co pan proponuje?
Ja na razie nic, bo to bardzo drogo jest, bardzo drogo.
Okej.
dwadzieścia dwa ile?
Jeżeli tu było sześć, niech będzie osiem.
A która jest najtańsza? Może tak zaczniemy.
A która jest najtańsza?
A ja lubię tanio kupić coś.
<laughs>
Na początek coś kupię, żeby jakoś to zacząć wszystko.
No dobra, to niech będzie, że najtańszą będzie koperta czterdzieści dwa.
Ile?
Trzy tysiące.
Tysiąc dam.
Nie, to krakowskim targiem dwa.
Proszę, dwa tysiące. No jakoś musieliśmy zacząć, prawda?
Jasne.
Proszę bardzo, dwa tysiące jest pana, koperta czterdzieści dwa moja, tak?
Dwa tysiące złotych. Tak, zgadza się. czterdzieści dwa jest pana.
Teraz która jest najtańsza dalej? Już tak idę.
A, no do... A dlaczego nie zaczynam od najdroższej?
Ja lubię tanio kupić.
No dobrze, to teraz najtańszą.
Najdroższy pan sobie zostawi.
Dobrze. No dobra, no to jedynka.
Ile?
Proponowałem cztery.
A za ile pan sprzeda?
Za trzy oddam.
To ciągle za drogo, bo ja mówiłem tysiąc, prawda?
Tak. Hmm, mam się ustosunkować do tysiąca.
No.
Trzy? Nadal za drogo?
Może powiem tak.
Mhm.
Mnie interesuje dziesiątka.
Dziesiątka pana interesuje.
Mhm.
To jest słaba koperta?
No, po prostu mnie interesuje.
Powiem szczerze, dziesięć to jest numer, który zawsze miałem w dzienniku.
Mhm.
Nie oddam jej tak od tak. Proponowałem za nią sześć.
Ja proponuję za nią dwa tysiące.
Dwa tysiące. No nie, panie Krzysztofie, dwa tysiące pan powiedział. To może spróbujmy to krakowskim targiem cztery.
Tak wszystko strasznie drogo pan chce sprzedać.
Tak?
No tak. A dwadzieścia dwa ile kosztuje?
O, jeszcze się nad nią zastanowię.
Tylko nie pani mówi osiem.
Dziesięć.
Taniej bym prosił, bo osiem to za drogo już.
Taniej. Osiem za drogą. Mm, za pięć tysięcy.
Panie Arturze, powiedzieć ile tam jest? W dwadzieścia dwa?
To jest dobra koperta?
No dobra, ale pięć tysięcy za drogo.
Ale dobra dla mnie?
Tam jest dwadzieścia tysięcy.
A, dwadzieścia tysięcy.
No.
No to jeżeli to jest dwadzieścia tysięcy, to ja jestem zainteresowany, żeby na chwilę została jeszcze przy mnie.
No ja mogę dać za nią dwa tysiące. Za te dwadzieścia tysięcy.
Nie, dwa tysiące. To cztery.
Może krakowskim targiem trzy.
Trzy. Zgoda.
Proszę trzy tysiące. I w porządku. Proszę bardzo.
Trzy tysiące.
Tu, tak jest, trzy tysiące i koperta dwadzieścia dwa moja, tak?
Dwadzieścia dwa. Tak.
Czyli te dwadzieścia tysięcy pan mi teraz sprzedał za trzy tysiące.
Tak. Tak pan powiedział, że tam jest dwadzieścia tysięcy.
Tak. trzydzieści pięć jest trzydzieści tysięcy. Dam za nią dwa tysiące.
No. <laughs> No nie, to jeżeli tu było dwadzieścia tysięcy, tu jest trzydzieści, dostałem trzy, no to biorę cztery. Proponuję cztery.
Zgoda, proszę cztery tysiące. Proszę bardzo. I teraz tak, daję panu cztery tysiące, a pan mi oddaje kopertę trzydzieści pięć, te trzydzieści tysięcy.
Cztery tysiące. Trzydzieści pięć. Okej.
Dziękuję.
No i dwie na stole.
Tak. To w zasadzie najdroższe rzecz odkupiłem od pana. Bardzo tanio. Teraz w dziesiątce panu zostało trzy tysiące.
Mhm.
To tysiąc mogę dać. I tak dużo daję.
A w jedynce?
W jedynce jest minus.
Minus jest?
Też mogę dać tysiąc za niego, dla przyzwoitości.
Mówi pan jak mężczyzna mężczyźnie.
Oczywiście.
Czyli proponuje pan tysiąc za jedynkę i tysiąc za, za dziesiątkę.
Tak jest, słusznie. I ma pan gotówkę bez ryzyka. Ile pan ma pieniędzy? cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, prawda?
Osiem tysięcy.
Jeżeli dobrze liczę, to będzie dziesięć tysięcy na koniec gry. Gotóweczka. Fajny wynik.
No, bardzo fajne, muszę przyznać. Mm, czyli co, jedyn, w jedynce jest minus, tak?
Tak.
Nie wiem. Mogę zapytać żony?
Na... Jasne, proszę.
Jak myślisz?
Ja myślę, że w jedynce nie ma minusa.
Myślisz, że nie ma tam minusa?
Nie ma.
A w dwadzieścia dwa jest dwadzieścia tysięcy? Jak pani sądzi? Mówiłem otwarcie.
No jeżeli powiedział pan jak mężczyzna mężczyźnie, no to wierzę, że tak.
No i mówiłem, że w trzydzieści pięć jest trzydzieści tysięcy.
Tak.
Być może.
A jeszcze nie powiedziałem, co jest w czterdzieści dwa, a odkupiłem najtaniej.
No.
<laughs> Pewnie najwięcej.
<laughs> Pewnie było najwięcej, tak?
No, wolałem na początek odkupić najlepsze.
Rozumiem. No dobrze. Czyli myślisz, że w jedynce nie ma minusa.
Tak.
I w dwadzieścia dwa jest dwadzieścia tysięcy.
No, miejmy taką nadzieję.
No to już jakby dla pana nie ma takiego znaczenia, bo już ja mam.
Ja proponuję za nią cztery tysiące.
Za dwadzieścia tysięcy cztery?
Tak. Pan proponował mi za nią trzy. Dałem panu tysiąc zarobić.
Pan ma teraz osiem tysięcy, prawda?
Tak.
Ma pan, momencik, tu cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć, tu jest dwa, tak, dziewięć słusznie.
Dziewięć. Dziewięć tysięcy.
To nawet się pomyliłem, mówiąc, że jak dam dwa tysiące, to będzie pan miał dziesięć, bo już ma pan dziewięć, byłoby jedenaście, prawda?
Tak, dokładnie.
To zróbmy tak.
Mhm.
Pan mi oddaje całą swoją gotówkę, dziewięć tysięcy i te dwie koperty, a ja panu daję kopertę dwadzieścia dwa.
Mhm. Mhm. Oddaję panu całą gotówkę plus te dwie koperty.
Wszystko, co pan ma, co panu zostało, pan oddaje. Koperty, pieniądze i ma pan dwadzieścia dwa.
I mam dwadzieścia dwa. I zostaję wtedy tylko z kopertą dwadzieścia dwa.
Tak.
To może inaczej. Oddaję panu całą gotówkę, dwie koperty, ale dwadzieścia dwa zostawiam u pana, a może wezmę czterdzieści dwa, skoro pan powiedział, że tam jest tak dużo.
Zgadzam się. Dobrze. Zamieniamy się?
Hmm. Panie Krzysztofie,
Pan zaproponował, się zgodziłem. Działamy?
wrócę do poprzedniej myśli, do początku rozmowy.
Tak. Słucham badawczo.
Tu jest dziewięć na stole, dziesiątka i jedynka. E, sprzedam panu dziesiątkę za dwa tysiące.
Proszę dwa tysiące.
Proszę bardzo. Tu mamy dwa tysiące i koperta numer dziesięć jest moja, tak?
Dokładnie.
Teraz ma pan jedenaście tysięcy i kopertę jeden.
I kopertę numer jeden. Pan, panie Krzysztofie, powiedział mi, że tutaj jest minus.
Tak.
Podtrzymuje pan tą, tą informację.
Mogę podtrzymać.
Ha, ha, ha. Jak myślisz?
Ja bym tą kopertę sprzedała. Mimo wszystko.
Okej, spróbujmy ją sprzedać.
Ale zanim dobijemy targu,
Mhm.
chciałbym zaproponować kopertę dwadzieścia dwa
Tak.
za wszystko, co pan ma.
Mówi pan o gotówce.
Tak, daje pan jedenaście tysięcy, jedyneczkę i ma pan dwadzieścia dwa.
A, czyli jeszcze oddaję panu jedynkę.
Tak.
Twoja decyzja.
Aj, dwadzieścia dwa pan powiada. Powiedział pan, że tam jest dwadzieścia tysięcy, tak?
Tak.
Hmm. A jeżeli chciałbym panu sprzedać jedynkę,
Tysiąc skłonny jestem dać, może tak powiem.
tysiąc jest pan skłonny dać.
Tak, za jedynkę.
Zastanawiam się, powiem szczerze. Jest takie przysłowie, które mówi lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu, tak?
Aha.
Hmm. Oczywiście.
Może pan jedynkę za tysiąc sprzedać.
To jest kuszące, bardzo. <laughs> Pana decyzja, tak?
Może zróbmy tak.
Mhm.
dwadzieścia dwa, proszę otworzyć. Proszę otworzyć. To moja koperta. Proponowałem zamianę, prawda? Wszystko, co pan ma. Koperta, pieniądze za dwadzieścia dwa, tak?
Tak.
To zobaczmy, co mógł pan mieć. dwadzieścia tysięcy.
dwadzieścia tysięcy.
Mówiłem prawdę?
Mówił pan prawdę.
Do niszczarki proszę. Bo to już moje, już, już poza grą.
Hmm.
Sprzedał mi pan te dwadzieścia tysięcy, pamięta pan?
O rany, za trzy tysiące?
Za trzy.
Za trzy tysiące chyba. Mhm. Jestem skłonny uwierzyć w to, że w jedynce jest minus. <laughs>
A w trzydzieści pięć mówiłem, że trzydzieści tysięcy, prawda?
Tak, że tam jest trzydzieści trzy.
<clears throat> Sprzedał pan za cztery.
Tak.
Chce pan tą kopertę?
Wierzę w to. Na własność czy do obejrzenia?
Albo na własność, albo do obejrzenia. Proponuję panu, tak jak tam, zamienić na wszystko, co pan ma, tą kopertę.
Mhm. Mhm. Jak myślisz?
Ja bym nie zamieniała.
Nie zamieniałabyś?
Nie.
Ale pan Krzysztof miał rację. W dwadzieścia dwa było dwadzieścia tysięcy.
Mówiłem. Co tam jest? trzydzieści pięć. Oddał im pan za cztery. Proszę, śmiało. Ile jest?
trzydzieści tysięcy.
trzydzieści tysięcy. Do niszczarki proszę. No tak jak mówiłem.
Tak. O, rany. Czyli dwie koperty już są nie do odzyskania, tak?
No właśnie.
Najlepszą jest koperta.
Ale była taka szansa. Miał pan.
Była, była szansa, oczywiście.
Teraz mamy jeszcze czterdzieści dwa i dziesięć u mnie.
Mhm. czterdzieści dwa, powiedział pan, że jest najlepszą kopertą.
Tak. To wymieniamy się? Wszystko, co pan ma, na czterdzieści dwa.
Um, I on?
Żona już jest zakręcona.
Widzę.
Ale pan jeszcze kontroluje sytuację.
Nie, kontroluję.
Tak.
Staram się kontrolować.
Pana decyzja, panie Arturze.
Iwona?
Ja bym się nie zamieniała chyba.
Nie zamieniałabyś się.
Nie.
Wiesz co, Iwona, myślę, że kusi mnie to czterdzieści dwa, wiesz?
To zamień się.
Hmm. Czasem jak siedziałem przed telewizorem, to dziwiłem się ludziom, że tak długo podejmują decyzje.
Prawda?
Okazuje się, <laughs> okazuje się, że siedząc tutaj na tym fotelu, to wcale nie jest takie proste.
Dobrze, żeby panu ułatwić decyzję, dobrze?
Mhm.
Mówiłem, że w dziesiątce ile jest? Pamięta pan, co mówiłem?
Hmm, chyba nie podał pan wartości, nie pamiętam. Że jest to równie dobra koperta, jak i dla mnie, jak i dla pana.
Podałem. Ale jak kupowałem, podałem wtedy.
Nie pamiętam, powiem szczerze.
Kupiłem za dwa tysiące i powiedziałem, ile tam jest.
Nie pamiętam, panie Krzysztofie.
Żona pamięta?
Nie, nie pamiętam.
A warto zapamiętywać przebieg gry.
Czasem niektóre rzeczy umykają.
Właśnie.
To najważniejsze. Mm, nie, naprawdę, nie pamiętam ile w jedynce.
Nie w jedynce, w dziesiątce.
Przepraszam, w dziesiątce, tak, ma pan rację. Nie pamiętam. Próbuję, szukam w pamięci, ale...
No dobra, jak pan nie pamięta, to już nie ma znaczenia.
<laughs>
Bo chciałem panu pokazać, ile tam jest.
Mhm.
Że pan nie sprawdził dalej.
Mhm.
Ale jak pan nie pamięta, to już zostawiamy.
To może wymień się na dziesiątkę.
A. Na, na dziesiątkę?
Proszę bardzo.
Czyli co, cały, cała wartość gotówki jedynka na dziesiątkę?
Tak.
Ale to czterdzieści dwa jest najlepszą kopertą.
Nie wiadomo.
Nie wiadomo. Mm.
To na którą wymieniamy?
Utknąłem w martwym punkcie, panie Krzysztofie, naprawdę.
No, to trzeba podjąć decyzję, żeby ruszyć teraz. I to pan musi podjąć.
Tak, wiem.
A, kto ryzykuje, w kozie nie siedzi.
Tak jest.
Got- gotówka i jedynka za czterdzieści dwa.
Proszę bardzo. Proszę całą gotówkę do mnie. Jedynkę proszę do mnie. I pan, dziękuję, pan teraz ma kopertę numer czterdzieści dwa. A ja mam koperty i pieniądze.
Tak.
I cały czas mi o to chodziło. Żeby mieć wszystkie koperty za darmo i mam.
Mhm.
Mam za darmo czy nie?
Poniekąd tak.
No nie, bo pan nie ma pieniędzy, więc mam. Pan miał pięć kopert, prawda? A teraz ile pan ma?
Jedną.
A ile pan ma gotówki?
Gotówki nie mam.
Czyli cztery koperty oddał mi pan za ile?
Za dwanaście tysięcy tam jest?
A ile pan ma pieniędzy?
Ale to jest pytanie.
Za darmo mi pan oddał. Cztery koperty w prezencie dostałem od pana. Przecież ma, miał pan pięć kopert. A teraz ma pan jedną i nie ma pan pieniędzy.
Tak. Gotówki nie. Nie wiem, co jest w kopercie.
No tak, ale za darmo mi pan oddał cztery. Bo pan miał pięć kopert, przypomnę.
Tak. No tak.
To co za, za biznes pan zrobił? Doradca finansowy.
Eee, może dobry.
Niedobry.
Niedobry?
Nie. No bo, bo miał pan pięć kopert, a ma pan jedną.
Dlaczego?
To gdzie tu biznes dobry?
I pewnie jeżeli chciałbym teraz sprzedać panu czterdzieści dwa, to cena nie będzie wygórowana.
No. Nie będzie wygórowana. Ile pan chce za nią?
Hmm. Może dziesięć tysięcy?
Taniej.
Ale to była najlepsza koperta. Jest najlepsza.
Była. Ale teraz już nie jest.
Jest. A, była najlepsza, jak leżała po pana stronie stołu, tak?
No oczywiście.
<laughs> Teraz jest najlepsza. Już najlepsza nie jest, tak?
Nie.
dziesięć tysięcy za drogo.
Za drogo, zdecydowanie.
A ile byłby, byłby, byłby pan gotów mi za nią zapłacić?
Dwa tysiące.
Mm. Tanio, panie Krzysztofie.
A dziesięć za drogo.
Osiem?
Trzy.
Siedem.
Cztery tysiące.
Za sześć.
Zgoda. Proszę bardzo, tu mamy sześć tysięcy. I poproszę kopertę. Czy pan coś jeszcze się waha?
Zastanawiam się. Za łatwo mi ją pan oddał.
Jak myślisz?
Czy pan mi ją za łatwo oddał?
Już nie wiem.
Właśnie, może ja ją za łatwo panu oddałem.
Może tak.
Mhm.
Zniszczmy moje koperty, żeby nam tu nie myliły. Proszę bardzo, dziesiątkę do niszczarki.
dziesięć, jedenaście do niszczarki, tak.
Dziesięć jedynkę, tak.
Mhm. Okej.
I co, sprzedaje pan za sześć tysięcy? Kopertę czterdzieści dwa?
Okay. Oj. Ciągle się waham. Łatwo ją oddałem. Zaproponowałem, wyszedłem z dziesięciu tysięcy, mam sześć.
Dlaczego łatwo? No po walce.
No tak, owszem.
Od, od dziesięciu pan zaczął.
No tak, ma pan rację. Licytowaliśmy, tak?
Dokładnie.
To może jeszcze mi pan dołoży troszkę.
Ile dorzucić?
Dwa tysiące.
Zgoda. Sześć, dokładam dwójkę, osiem tysięcy.
Osiem tysięcy.
Już więcej niż pan chciał w czasie licytacji, prawda?
Mhm, ale zacząłem...
Pan mówił siedem.
Okej, dobra. Do dziesięciu już nie wracam. Trzeba mieć honor.
To co, za osiem idzie?
Hmm.
Ja myślę, że tak.
Myślisz, że tak? A jeżeli jest tutaj coś więcej?
Trudno, to jest gra.
To jest gra. Nie wiem, panie Krzysztofie. To jest kuszące.
To proszę się zastanowić.
No pogadajmy jeszcze chwilę o niej.
Proszę uprzejmie.
Na początku powiedział pan, że to jest najlepsza koperta.
Tak.
Później, kiedy ja ją przyjąłem, okazało się, że jest najgorsza.
No takie metody troszkę handlowe, no.
No tak, no.
Prawda, żeby taniej kupić, drożej sprzedać.
Drożej sprzedać.
Jak pan kupuje coś, to pan znajduje wady.
<laughs>
Prawda? No, żeby zbić cenę.
No tak.
A jak się sprzedaje, to się chwali. Więc ja też chwaliłem, póki była moja.
No tak. Chwalił pan, oczywiście.
<laughs> Żeby dobrze sprzedać.
Hmm. Ostateczna decyzja?
No to już jest twoja decyzja.
A. Cztery, dwa, hmm, sześć. No nie wiem, panie Krzysztofie. A koperta i osiem tysięcy?
Nie rozumiem.
Zostaję przy kopercie powiedzmy i sześć tysięcy i osiem tysięcy? Jest taka opcja?
Ale czy jest, to jest koperta? Pana, prawda?
No jeszcze tak.
No. I teraz pan proponuje, żebym ja panu dał w prezencie sześć tysięcy, dobrze rozumiem?
Tak.
A pan mi koperty nie odda.
No tak, nie fair zagranie. Poniżej pasa.
No, bo wie pan, tak jakbym ja po, po, poprosił od pana, żeby pan za darmo oddał mi swoje koperty. Nie, no ja płacę za nie, prawda?
Tak, no płacił pan za nie.
Dokładnie. Panie Arturze,
A, tak.
powiedzieć szczerze i uczciwie?
Tak.
Niech pan po prostu weźmie pieniądze.
Tak?
Wie pan dlaczego? Bo pan nie umie handlować.
Mhm.
I to widać po panu.
Nie, w ta, nie, nie na tym fotelu.
No, w pracy może tak, pan dobrze doradza, no ale tutaj to niespecjalnie.
Mm. Tak pan, tak pan doradza, żeby zostać przy pieniądzach?
No myślę, że tak. Bo tak, ja czuję, że mogę odkupić od pana taniej tą kopertę. Ale nie, nie naciskam na pana.
Osiem tysięcy po mojej stronie, tak?
Tak jest. To może być pana wynik na koniec gry.
A może spróbuję jeszcze tysiąc urwać?
Chce pan spróbować?
Tylko teraz jest pytanie, czy pójdzie...
Proszę spróbować.
Tylko te, teraz pytanie, czy pójdzie tysiąc do góry, czy tysiąc do dołu?
No, ja mówię, że pan słabo handluje. Ja czuję, że mogę taniej odkupić, a to jest dobra koperta. Ale mogę kupić ją taniej niż osiem tysięcy. A osiem tysięcy leży na stole.
<laughs> Osiem tysięcy leży na stole.
Może pan mieć.
Osiem tysięcy albo nie wiadomo co w kopercie.
Dokładnie.
Ale po raz kolejny powiedział pan, że to jest dobra koperta.
Jest dobra. Ale czuję, że ja mogę taniej ją od pana odkupić.
Ja mam pytanie, ilocyfrowa jest ta koperta?
Widzę to. Słucham?
Ilocyfrowa jest czek w tej kopercie, ilocyfrowy?
Dużo tam liczb jest. Cyfr.
A co pan ma na myśli mówiąc dużo?
Już nie będę tak się rozwijał.
Nie, zostajemy przy pieniądzach. Tak?
Tak.
Ostatecznie?
Ostatecznie.
Ostatecznie.
To proszę.
Zostajemy przy pieniądzach, panie Krzysztofie.
Dobrze, zgoda. Panie Arturze, gratuluję.
Dziękuję bardzo.
osiem tysięcy. Wygrał pan w ciemno rekord życiowy pobity w teleturnieju.
Tak, zdecydowanie.
Powodzenia. Dalej.
Dziękuję zatem.
Dziękuję. Dziękuję, do widzenia. Do żony, śmiało.
To jest gra. To jest tylko gra. Eee, to, co powiedział pan Krzysztof, że nie potrafi handlować, faktycznie pod, pod takim stresem, pod, pod presją w głowie cała masa myśli. Nie wiadomo, co zrobić, nie wiadomo, którą wybrać. Prawda czy blef? Lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu.
Państwa również zapraszam tutaj na fotel gracza do gry w ciemno. S M S o treści start pod numer siedemdziesiąt pięć pięćset pięćdziesiąt. Dziękuję, do zobaczenia. Pani również dziękuję. Do widzenia.